Stary żołnierz siedział na niskim taborecie przy ścianie stodoły, gdzie deski pachniały sianem i dawnym latem. Słońce stało nisko, rozlewając blade światło po dziedzińcu, a on czyścił karabin z taką cierpliwością, jakby polerował wspomnienie. Metal połyskiwał, szmatka skrzypiała cicho, a oddech był równy. Wokół panował spokój wsi. Gdzieś gdaczące kury, stłumiony stuk studziennego wiadra, odległy traktorski pomruk. Nikt nie spodziewał się gości. Patrol nadjechał od strony lasku. Trzy sylwetki w mundurach, koła rowerów syknęły na szutrze. Zatrzymali się przy bramie, wymienili krótkie spojrzenia, jakby nie byli pewni, czego szukają. Żołnierz nie podniósł wzroku. Przesunął palcem po lufie i zatrzymał się przy zmatowionej stali. Tam, pod cienką warstwą smaru była rysa, a pod nią coś jeszcze. Cieniutkie litery, prawie niewidoczne. Otarł miejsce rogiem szmatki. Litery zaczęły wychodzić na jaw, jedna po drugiej, jakby wracały z dalekiego marszu. Patrol wszedł na podwórze. Najstarszy z nich zrobił krok bliżej, niepewny, czy powinien się odezwać. Na twarzy żołnierza nie drgnął żaden mięsień, ale w oczach zapalił się błysk, który nosi tylko ktoś, kto pamięta pierwszy strzał i ostatnie milczenie. Wyryte słowa układały się w linię, w datę, w nazwisko. Znak jednostki, numer plutonu, nazwa wioski, która kiedyś spłonęła. Młodszy z patroli nachylił się odruchowo, a potem zamarł, jakby wpadł na ślad, którego nie wolno dotykać. Przestali szeptać. Wiatr ucichł. Żołnierz odłożył karabin na kolana. Wziął w dłoń stary scyzoryk i delikatnie oczyścił ostatnią literę. Na metalu błysnęły dwa słowa, które od lat nikt nie śmiał wymówić. Wtedy pierwszy raz spojrzał na nich. I wiedzieli, że ta historia nie skończy się przy stodole. Patrol zatrzymał się w pół kroku, jakby nagle gęste powietrze wypełniło podwórze. Najstarszy z funkcjonariuszy, sierżant o ostrych rysach i zmęczonych oczach, uniósł rękę, dając znak, by pozostali nie podchodzili bliżej. Słychać było jedynie skrzypienie rowerów, które opadły na bok, i szelest trawy pod ich butami. Stary żołnierz nie drgnął, jakby całe zamieszanie działo się w innym świecie. Jego wzrok był skupiony na lufie karabinu, na tych cienkich literach, które właśnie odsłonił. Skąd masz tę broń? Odezwał się sierżant spokojnym, ale stanowczym tonem. Żołnierz spojrzał powoli, bez pośpiechu, a w jego oczach było coś, co sprawiło, że młodszy patrolowiec instynktownie zrobił krok w tył. To nie był strach, ale respekt, którego sam nie potrafił wyjaśnić. Ona zawsze tu była, Odpowiedział starzec cicho, lecz wyraźnie. Najmłodszy z patrolu z zaciekawieniem graniczącym z lekkomyślnością zbliżył się o krok i spojrzał na inskrypcję. Daty, nazwy, numer plutonu. Wszystko wyglądało jak fragment starego raportu wojennego. To niemożliwe, wyszeptał. To jednostka, której już dawno nie ma. Sierżant zmrużył oczy. Rozpoznał symbol wyryty na metalu. Był to znak oddziału, o którym w lokalnych archiwach mówiono szeptem. Oddział, który po wojnie zniknął bez śladu, pozostawiając za sobą legendy i lęk. Wiatr przeszedł po polu, jakby chciał rozgonić napięcie, ale zamiast tego tylko je pogłębił. Stary żołnierz odłożył szmatkę i wstał, powoli, z godnością człowieka, który już niczego nie musi udowadniać. Jeśli tu przyjechaliście z pytańmi, powiedział spokojnie, to powinniście wiedzieć, że nie każda odpowiedź nadaje się do raportu. Wtedy w jego głosie zabrzmiało coś, co sprawiło, że nikt z patrolu nie śmiał się odezwać. Sierżant zmrużył oczy i przez chwilę tylko patrzył na starca, jakby próbował odczytać coś więcej niż słowa. W powietrzu wisiało napięcie, którego nikt nie śmiał przeciąć pochopnym ruchem. Najmłodszy z patrolu, chłopak o rumianej twarzy i nerwowych dłoniach, spojrzał na swoich kolegów, szukając potwierdzenia, że nie tylko on czuje, iż wkraczają na terytorium, którego nie rozumieją. Starszy funkcjonariusz skinął głową i powoli ruszył w stronę żołnierza, zostawiając dwóch pozostałych kilka kroków za sobą. To broń wojskowa, powiedział sierżant spokojnie, choć w jego głosie pobrzmiewała ostrożność. Zgodnie z prawem powinna zostać zgłoszona i zabezpieczona. Starzec ani się nie cofnął, ani nie okazał strachu. Jego spojrzenie było twarde, nie tyle wrogie, co pełne niewypowiedzianych historii. Ona była tu, zanim wyście się urodzili, odpowiedział powoli. I zostanie tu, gdy już was dawno nie będzie. Środkowy patrolowiec, mężczyzna w średnim wieku, spojrzał na inskrypcję i coś w jego oczach błysnęło. Rozpoznanie. Ten symbol, mruknął. Zbliżył się ostrożnie i dotknął lufy jednym palcem, jakby chciał się upewnić, że naprawdę to widzi. To przecież znak oddziału Wrzos, wyszeptał. Myślałem, że to tylko legenda. Sierżant spojrzał na niego ostro, ale było za późno. Te słowa padły i już nie dało się ich cofnąć. Na twarzy starca pojawił się cień dawnego bólu. Legenda? Powtórzył gorzko. Nie. To, co wy nazywacie legendą, ja nazywam pamięcią. Jego głos stwardniał. I nie każda pamięć daje się zamknąć w muzeum. Patrol zamilkł.
Nagle wszystko, wiejski spokój, śpiew ptaków, nawet światło popołudnia, wydawało się inne, cięższe, jakby obudziło się coś, co spało przez dziesięciolecia. Na podwórzu zrobiło się duszno, choć słońce wciąż świeciło jasno. Cisza gęstniała z każdą sekundą, jakby niewidzialna zasłona oddzieliła to miejsce od reszty świata. Sierżant podszedł bliżej, aż stanął naprzeciw starca. Ich spojrzenia skrzyżowały się, jedno spokojne, ale twarde jak stal, drugie czujne i ostrożne jak człowiek, który właśnie zdał sobie sprawę, że wchodzi na pole minowe historii. Oddział Wrzos został rozwiązany dawno temu, powiedział sierżant powoli, uważnie dobierając słowa. Zniknął z akt, jakby nigdy nie istniał, ale ludzie, ludzie pamiętają. Starzec skinął głową. Pamięć nie znika tylko dlatego, że ktoś spalił papiery, odparł sucho. Niektóre rzeczy wracają, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Środkowy funkcjonariusz, ten, który rozpoznał symbol, zrobił krok w stronę żołnierza. Mój dziadek opowiadał o Wrzosie, powiedział niepewnie. Mówił, że to był oddział, który działał w lasach po wojnie, że robili rzeczy, o których nie wolno było mówić głośno, że pewnej zimy coś się wydarzyło. Urwał, jakby sam bał się dokończyć. Starzec powoli odłożył karabin na skrzynię obok siebie. Na jego twarzy pojawił się wyraz, który mieszał dumę, żal i nieufność. Zimy się nie zapomina, powiedział cicho. Wtedy wszystko się zmieniło. Jedni przysięgali milczenie, inni uciekli, a ci, którzy zostali, musieli nosić ciężar za wszystkich. Najmłodszy patrolowiec połknął ślinę. Co się wtedy stało, zapytał nieśmiało. Starzec spojrzał na niego długo, jakby ważył, czy chłopak jest w stanie udźwignąć odpowiedź. To nie jest historia dla raportów, odpowiedział w końcu. To historia, która przetrwała tylko dlatego, że nikt jej nie zapisał. W tej chwili wiatr poruszył gałęziami drzew, jakby potwierdzając jego słowa. Wszystko wokół nabrało powagi, której nie dało się zignorować. Słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, a jego promienie prześlizgiwały się po deskach stodoły, rzucając długie, ostre cienie na ziemię. Atmosfera była ciężka, jakby całe powietrze nasiąkło słowami, których nikt dotąd nie odważył się wypowiedzieć. Patrol nieco się rozluźnił, ale nikt nie ośmielił się odejść. Było jasne, że za inskrypcją na lufie kryje się coś więcej niż tylko stara broń. Środkowy funkcjonariusz, wciąż poruszony wspomnieniem opowieści dziadka, usiadł na skrzyni naprzeciw żołnierza. Jeśli to prawda, jeśli naprawdę byłeś jednym z nich, zaczął ostrożnie, to dlaczego teraz, dlaczego ta broń wciąż tu jest, jakby czekała? Starzec spojrzał na niego spokojnie. Bo niektóre rzeczy nie należą do czasu, tylko do ludzi, odparł.
Ten karabin nie był trofeum, był świadkiem i przypomnieniem. Sierżant, choć zachowywał powagę, nie mógł ukryć rosnącego zainteresowania. Oddział Wrzos. Według nielicznych zapisów działał w tych lasach jeszcze długo po wojnie. Partyzantka, kontrwywiad, czasem zemsta. Ale potem nagle wszyscy zniknęli, bez śladu. Nie wszyscy, poprawił go starzec. Jego głos stwardniał. Niektórzy zostali tu wśród pól i drzew. Milczeli, bo wiedzieli, że prawda nie zawsze daje wolność. Czasem daje tylko ciężar, który trzeba nieść. Najmłodszy patrolowiec, wyraźnie poruszony, rozejrzał się wokół, jakby spodziewał się, że z ciemniejących granic podwórza ktoś zaraz wyjdzie. Czy to dotyczy tej zimy, o której wspominał pan przed chwilą? Zapytał cicho. Starzec skinął głową. Tak. Tej zimy wszystko zostało wyryte. Nie tylko na stali, ale i w ludzkiej pamięci. A śnieg, choć przykrył krew, nigdy jej naprawdę nie zmył. Patrol zamilkł. Nikt nie śmiał zadać następnego pytania. Wieczór zapadał powoli, a niebo nabierało głębokiego, granatowego koloru. Na podwórzu zrobiło się chłodniej, ale nikt nie zwrócił na to uwagi. Cała uwaga patrolu była skupiona na starcu, który siedział spokojnie, jakby od dawna wiedział, że ten moment nadejdzie. Sierżant poprawił czapkę i przestąpił z nogi na nogę nie dlatego, że było mu zimno, ale z powodu narastającego napięcia. Musisz zrozumieć, powiedział starzec powoli, że tamtej zimy granice dobra i zła nie były takie proste. Wrzos nie był ani bohaterem, ani potworem. Byliśmy ludźmi, którzy stanęli w miejscu, gdzie państwo nie sięgało, a prawo było tylko słowem na papierze. Środkowy funkcjonariusz pochylił się lekko do przodu, zafascynowany. Mój dziadek wspominał o jakiejś akcji, czymś, co miało miejsce w lesie za rzeką. Mówił, że to był początek końca oddziału. Starzec zamknął oczy na moment, jakby obraz, który nosił w pamięci, był zbyt wyraźny. Zima 48, powiedział cicho. Śnieg był głęboki, mróz tępy, a noc tak ciemna, że człowiek nie wiedział, czy jeszcze oddycha. Mieliśmy rozkaz przechwycić konwój z miasta. Myśleliśmy, że to dostawa dla garnizonu, ale nie wiedzieliśmy, że w jednym z wozów byli ludzie, rodziny, dzieci. Najmłodszy patrolowiec zbladł. Co się stało? Zapytał niepewnie. Starzec otworzył oczy i spojrzał na niego ciężko. Rozkaz został wykonany, odpowiedział bez emocji. A potem wszystko się rozsypało. Wrzos przestał być oddziałem. Stał się wspomnieniem, którego nikt nie chciał nosić. Patrol spojrzał po sobie w milczeniu.
W powietrzu czuć było, że ta historia dopiero się zaczyna odkrywać, kawałek po kawałku, jak rysa w stali, której nie da się już zetrzeć. Ciemność zapadła już całkowicie, ale nikt nie zapalił światła. Blady blask księżyca sączył się przez szczeliny między deskami stodoły, tworząc na ziemi nierówne pasy światła i cienia. Na podwórzu panowała cisza, którą przerywał jedynie odległy pochuk sów. Patrol siedział teraz w półkolu naprzeciw starca, jakby nie byli już funkcjonariuszami, lecz słuchaczami starej opowieści, której końca nie da się przewidzieć. Sierżant odchrząknął i odezwał się spokojnie, bez wojskowego tonu. Dlaczego więc ta broń wciąż tu jest po tylu latach? Dlaczego jej nie ukryłeś albo nie pozbyłeś się jej? Starzec spojrzał na karabin, który leżał obok niego jak niemal żywy świadek dawnych wydarzeń. Bo ona pamięta dokładniej niż ja, odpowiedział cicho. Każde zadrapanie, każda litera, każda rysa to fragment tamtej nocy. Nie trzymam jej dla siebie. Trzymam ją, żeby historia nie zniknęła, gdy ja przestanę mówić. Środkowy patrolowiec, wciąż poruszony wcześniejszymi słowami, wziął głęboki oddech. Ale przecież przez tyle lat nikt o tym nie mówił. Ani słowa w kronikach, żadnych raportów. Jak to możliwe, że taka historia mogła przetrwać tylko w pamięci kilku ludzi? Starzec uśmiechnął się krzywo. Bo nie każdą prawdę da się zapisać bez konsekwencji. Wtedy po akcji nie było już komu pisać. Jedni uciekli, inni zginęli, a ci, którzy zostali, wybrali milczenie. Ale milczenie nie kasuje tego, co się stało. Ono tylko czeka, aż ktoś zada właściwe pytanie. Najmłodszy patrolowiec z twarzą w półcieniu powiedział cicho: I właśnie je zadaliśmy. Starzec skinął głową. Tak, a odpowiedź nie jest łatwa. Bo jeśli ją poznacie, nie będzie już powrotu do tego, co myśleliście, że wiecie o tym miejscu. W ciszy, która zapadła, każdy z nich poczuł ciężar tych słów. Jakby przeszłość właśnie przekroczyła próg teraźniejszości. Wiatr wzmógł się nagle, poruszając gałęziami drzew za stodołą i unosząc drobinki kurzu z ziemi. Księżyc przesunął się na niebie, a jego światło padło na lufę karabinu, dokładnie tam, gdzie wyryto inskrypcję. Litery błysnęły na moment, jakby same chciały zabrać głos. Patrol nie odrywał od nich wzroku. Czuć było, że to, co za chwilę usłyszą, na zawsze zmieni ich spojrzenie na przeszłość tej okolicy. Starzec odetchnął głęboko i zaczął mówić spokojnie, jak ktoś, kto wiele razy powtarzał tę historię, choć zawsze tylko w myślach. Po akcji w lesie nie wszyscy byli zgodni co do tego, co się stało. Dowódca kazał milczeć. Powiedział, że jeśli ktokolwiek wspomni o rodzinach w konwoju, wszyscy skończymy tak samo jak oni. Aresztowania, tortury, rozstrzelania – nikt nie miał wątpliwości, że to nie były puste groźby.
Najstarszy z patrolu słuchał z kamienną twarzą, ale jego dłonie zdradzały napięcie. Starzec kontynuował. Niektórzy odeszli. Inni zostali, próbując wmówić sobie, że to był wypadek. Ale nie był. Wrzos został rozbity od środka, nie przez wroga, ale przez własne sumienia. Ludzie przestali ufać sobie nawzajem. Jeden doniósł na drugiego. A potem przyszła zima i wioska spłonęła. Środkowy patrolowiec uniósł głowę. Wioska? Tak, starzec skinął powoli. Niedaleko stąd. Myśleliśmy, że to przypadek, że to bandyci. Ale ja wiedziałem. Widziałem znak. Ten sam, który jest tu. Wskazał na lufę karabinu. Ktoś chciał zatrzeć ślady, zamknąć usta wszystkim naraz i prawie mu się udało. Młodszy patrolowiec zbladł. To znaczy, że ktoś z was? Starzec spojrzał na niego z czymś pomiędzy bólem a rezygnacją. Tak, odpowiedział cicho. Zdrada przyszła z wewnątrz. I dlatego ta broń tu została, bo prawda, której nikt nie chciał, musiała zostać gdzieś zapisana. Wszyscy zamilkli. Noc zdawała się gęstnieć, jakby sama chłonęła słowa, które przez dziesięciolecia czekały, by zostać wypowiedziane. Powietrze zgęstniało, a ciemność wokół stodoły zaczęła przybierać niemal namacalny ciężar. Młodszy patrolowiec przełknął ślinę i rozejrzał się niespokojnie po podwórzu, jakby spodziewał się, że z mroku zaraz wyłoni się ktoś jeszcze. Ktoś, kto przez te wszystkie lata pilnował, by ta historia nie ujrzała światła dziennego. Sierżant stał nieruchomo, ale jego oczy były czujne. Rozumiał, że właśnie dotknęli czegoś znacznie większego niż zwykła kontrola. Po pożarze nikt już nie mówił głośno o wrzosie. Zaczął starzec po chwili ciszy. Jego głos był spokojny, lecz głęboki, jak echo z przeszłości. Zostało tylko milczenie. Ludzie bali się nawet szeptać. Ktoś usunął raporty, mapy, nazwiska. Nagle całe oddziały, całe rodziny, jakby nigdy nie istniały. Ale my wiedzieliśmy. Ci, którzy przeżyli, rozpoznawali się po spojrzeniu, po krótkim skinieniu głowy. Nikt nie potrzebował słów. Środkowy funkcjonariusz zamyślił się. To tłumaczy, dlaczego w archiwach nie ma nic konkretnego. Same wzmianki, jakby ktoś celowo wymazał całą linię wydarzeń. Starzec spojrzał na niego z uznaniem. Dokładnie tak. Nie chodziło tylko o ukrycie błędu. To była decyzja. Ktoś wysoko postanowił, że prawda zniknie. I tak się stało. Przez dziesięciolecia. Ale jeden ślad przetrwał. Wskazał na karabin. Bo tej historii nie dało się całkiem zabić. Ona tylko czekała. Sierżant zmarszczył brwi. Czekała. Na co? Starzec spojrzał powoli na każdego z nich, zatrzymując wzrok na najstarszym z patrolu.
Na ludzi, którzy nie uciekają od pytań, odpowiedział spokojnie. Na tych, którzy przypadkiem albo nie, trafili tu dziś wieczorem. Może myślicie, że to przypadek, ale ja wiem, że pewne rzeczy wracają wtedy, kiedy są gotowe, by zostały wysłuchane. Zapadła głęboka cisza. W tej chwili każdy z nich czuł, że nie są już tylko świadkami, ale uczestnikami czegoś, co właśnie się odradzało z mroku. Księżyc wspiął się wyżej i oświetlał podwórze chłodnym, srebrzystym blaskiem. W świetle wyglądało ono inaczej, jakby czas się cofnął i wszystkie lata, które minęły od tamtej zimy, nagle przestały istnieć. Patrolowiec siedzieli w półkolu naprzeciw starca, już nie jak funkcjonariusze na służbie, ale jak ludzie, którzy mimowolnie zostali strażnikami pewnej tajemnicy. Karabin leżał na skrzyni obok, a inskrypcja na jego lufie lśniła delikatnie, jakby sama chciała przypomnieć im o swojej obecności. Sierżant odetchnął głęboko, po czym powiedział: Rozumiesz, że to, co nam powiedziałeś, nie jest zwykłą historią. To materiał, który, jeśli ujrzy światło dzienne, może wszystko zmienić. Nie tylko tu, ale daleko stąd. Ktoś bardzo się starał, by to zostało zapomniane. Starzec skinął powoli głową. Wiem, dlatego tyle milczałem. Ale teraz widzę, że historia sama was tu przyprowadziła. Może nadszedł czas, by ktoś młodszy zdecydował, co z nią zrobić. Środkowy funkcjonariusz spojrzał na sierżanta, jakby chciał potwierdzenia, że dobrze rozumie powagę sytuacji. Jeśli to ujawnimy, nie tylko archiwa trzeba będzie otworzyć. Trzeba będzie zapytać ludzi, którzy woleliby umrzeć niż mówić. To nie będzie łatwe. Nie musi być łatwe, odpowiedział starzec. Musi być prawdziwe. Najmłodszy patrolowiec w końcu zebrał się na odwagę. A jeśli ktoś wciąż czuwa? Jeśli ta historia nie była zapomniana przypadkiem, tylko celowo? Czy nie ryzykujemy? Starzec spojrzał na niego poważnie. Ryzykujecie, powiedział bez wahania. Ale kiedyś my też ryzykowaliśmy. Tyle, że my walczyliśmy z bronią, wy będziecie walczyć z ciszą. Te słowa zawisły w powietrzu jak niewidzialny sztandar. Każdy z nich poczuł, że podjął już pierwszy krok w stronę czegoś, co nie będzie miało odwrotu. Noc zrobiła się głęboka i przejrzysta, a powietrze nabrało rześkości. Z pobliskiego lasu dobiegało ciche pohukiwanie sów, a gdzieś w oddali zaszczekał pies, po czym wszystko znów ucichło. W tej ciszy każde słowo nabierało innej wagi, jakby niosło się dalej niż zwykle. Patrol i starzec siedzieli wokół starego stołu, który nagle stał się miejscem spotkania przeszłości z teraźniejszością. Sierżant pochylił się do przodu, opierając łokcie na kolanach. Musimy podjąć decyzję, powiedział poważnie.
To nie jest już zwykła interwencja. Znam ludzi w komendzie. Jeśli przekażemy im tę historię, ruszy lawina, której nie zatrzymamy. Środkowy funkcjonariusz skinął głową, ale w jego oczach pojawiło się zawahanie. Ale jeśli zachowamy to dla siebie, zdradzimy to, co usłyszeliśmy, a może też stracimy jedyną szansę, by prawda wyszła na jaw. Najmłodszy z patrolu milczał przez chwilę, po czym powiedział cicho: Kiedy patrzę na ten karabin, mam wrażenie, że on patrzy na nas. Jakby pytał, co zrobimy dalej. Starzec uśmiechnął się smutno, bo on naprawdę patrzy. Nie na was, ale przez was. Prawda czasem potrzebuje nowych ust, by w końcu zostać wypowiedziana. Sierżant uniósł głowę i spojrzał na starca uważnie. Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego dziś zdecydowałeś się mówić? Starzec westchnął głęboko, a jego twarz złagodniała. Bo czas robi swoje, odpowiedział spokojnie. Moi towarzysze już dawno odeszli, a ja nie chcę, żeby historia odeszła razem ze mną. Wy przyszliście nie szukając jej, a to znaczy, że to ona was znalazła. Zapadła cisza. Każdy z nich wiedział, że tej nocy nie da się już cofnąć. Byli w samym środku historii, która przez lata czekała na swój moment. Chłodne powietrze nocy owiewało podwórze, a księżyc zawisł wysoko nad stodołą jak cichy świadek wszystkiego, co zostało powiedziane. Czas zdawał się zwolnić, jakby nawet noc wstrzymała oddech, czekając na ich decyzję. Patrol siedział nieruchomo, a między nimi i starcem panowała szczególna więź, niewypowiedziana, ale silna, jakby przeszłość i teraźniejszość na chwilę połączyły się w jednym punkcie. Sierżant wstał powoli, poprawiając pas munduru. Jego twarz była napięta, ale w oczach tliło się coś, czego wcześniej nie było. Determinacja. Nie możemy udawać, że tego nie słyszeliśmy, powiedział spokojnie, patrząc po swoich ludziach. Ta historia nie może umrzeć tu przy stodole. Środkowy funkcjonariusz również wstał, a w jego spojrzeniu mieszał się strach z poczuciem odpowiedzialności. Ale jeśli pójdziemy z tym dalej, wciągniemy się w coś, czego nie rozumiemy do końca. Kto wie, ilu ludzi będzie chciało, żeby to znów zniknęło. Starzec patrzył na nich uważnie, bez nacisku. Wreszcie podniósł karabin, trzymając go pewnie, choć jego dłonie drżały z wieku. Podeszedł do stołu i położył broń na środku, tak by inskrypcja była dobrze widoczna. To nie jest już moja historia, powiedział cicho. To wasza decyzja. Albo zostaniecie kolejnym pokoleniem, które milczało, albo tym, które przerwało krąg. Najmłodszy patrolowiec spojrzał na lufę i ścisnął dłonie w pięści. Nie po to tu trafiliśmy przez przypadek, szepnął. Sierżant skinął głową. Nie ma przypadków. Są tylko momenty, które trzeba uchwycić.
Kiedy wyruszyli z podwórza, świt był już blisko. Ich kroki rozbrzmiewały na żwirowej drodze jak echo decyzji, która właśnie została podjęta. A za nimi w milczeniu został starzec i karabin, świadkowie prawdy, która wreszcie znalazła słuchaczy.